Siemka, z tej strony Kaktus, a w tym filmie powiem wam, jak możecie odebrać sobie w Fortnite Renegade Raider. I nie, nie jest to clickbait, bo jak możecie zauważyć, w lobby właśnie posiadam takowego skina. Wy na wstępie materiału możecie zostawić jeszcze łapkę w górę i subskrypcję na kanale wraz z dzwoneczkiem, a ja już bez zbędnego przedłużania zapraszam was już do materiału. Jak wiecie, dzisiaj, czyli dwudziestego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, do gry po prawie siedmiu latach powrócił skin Renegade Raider. I jest to bardzo kontrowersyjny temat, ponieważ Epic Games wypowiedziało się kiedyś, że ten skin już nigdy nie zostanie oficjalnie przywrócony do gry. Jednakże jeżeli kliknąłeś w ten film, to zapewne chciałbyś go odblokować, dlatego teraz przedstawię Ci, jak możesz to zrobić. A więc dzisiaj o godzinie drugiej w nocy zaktualizowany został sklep z przedmiotami, gdzie został dodany skin Assault Troopera oraz Renegade Raider. Oba te skiny są w cenie tysiąc dwieście fałdolców, a żeby je odebrać, nie wystarczą wam same fałdolce, a także punkty doświadczenia. Na Assault Troopera jest to jeden milion punktów doświadczenia, natomiast na Renegade Raider jest to półtora miliona punktów doświadczenia. I jak możecie dostrzec teraz w tle, ja już takie punkty odebrałem i odebrałem sobie także skina Renegade Raider za tysiąc dwieście fałdolców. A wbicie tego półtora miliona punktów P D zajęło mi mniej więcej łącznie pół godziny na live, na którym graliśmy. Więc jeżeli ktoś chciałby obczaić, to macie na kanale zapis live'a, gdzie całościowo pokazywałem wam, jak odebrać skina Renegade Raider. A zdobycie tych wszystkich punktów doświadczenia w tak krótkim czasie pomogło mi poprzez mapkę od mojego widza, który podał mi kod do mapy na streamie. I kod ten widzicie teraz w tle i za chwilę pokażę wam, co musicie zrobić po wejściu na taką mapkę. I pamiętajcie, że nie uda wam się to za pierwszym razem, a musicie wejść, wbić w ten sposób mniej więcej pięć leveli, wyjść i tak w kółko, aż wbijecie swoje upragnione punkty doświadczenia. I na ten moment jest to chyba najlepszy sposób, jaki jest na wbicie szybko punktów doświadczenia w celu zakupienia Renegade Raider. Wy w komentarzach koniecznie dajcie znać, co sądzicie o powrocie Renegade Raider, ponieważ jest to naprawdę bardzo kontrowersyjny temat. A na ten moment ja już się będę z wami żegnał i trzymajcie się, siemanko.